jedenastego listopada, Dzień Niepodległości. jedenastego listopada obchodzimy wielkie święto narodowe.
Każde dziecko w szkole i w przedszkolu ci to powie.
Jak nazywa się to święto, wszyscy chyba dobrze wiecie. I nasz kraj od razu na mapie świata znajdziecie.
Ale kiedyś były inne, straszne czasy, kiedy naszą ojczyznę zalały wroga masy.
Nie było wtedy polskiego rządu, ani wojska, ani stolicy, a język polski całkowicie zniknął z ulicy.
Nie wolno było używać polskiej flagi ani godła, gdyż Prusy, Rosja i Austria polskie ziemię skradła.
Dlatego przez całe dekady i lata nie można było znaleźć Polski na żadnej mapie świata.
Nasza ojczyzna niepodległość wtedy straciła, a jej mieszkańcom wywózka na Sybir groziła.
Jednak Polacy to naród niesamowity, odważny, uparty, dzielny
i niepobity. Mimo ucisku i zniewolenia szukał rozwiązań dla ponownego Polski zaistnienia.
Dlatego w domach rotę wciąż śpiewano i o wolności kraju skrycie rozprawiano.
Legiony polskie we Włoszech powstały, to generał Dąbrowski szukał polskiej chwały.
Później Józef Piłsudski na swojej kasztance żołnierzom przewodził i nasz kraj wspólnie z ułanami z niewoli wyswobodził.
Po stu dwudziestu trzech latach niewoli, rozbiorów i obcego panowania, dzięki męstwie i niezłomności wspólnego bratania, jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku
znowu zaistniała nasza kochana, wspaniała Polska cała. Na pamiątkę tej chwili Dzień Niepodległości świętujemy i naszym wspaniałym rodakom z całego serca dziękujemy.
Składamy im również hołd ogromny za ich waleczność, determinację i trud niezłomny. Jesteście w naszych sercach.
Jesteśmy Polką i Polakiem. Jesteśmy Polką i Polakiem. Biały orzeł jest naszym znakiem. Polską flagę trzymamy w dłoni. Nikt nam tego nie zabroni.
Polska flaga ma dwa kolory. Pierwszy jest biały, a drugi czerwony. Kolor biały to symbol czystości, a czerwony odwagi i waleczności.
Zobacz, nasi rodacy biało-czerwoni stoją na baczność z czapką w dłoni i z dumą śpiewają Mazurek Dąbrowskiego, gdyż jest on symbolem państwa polskiego.
Kochamy bardzo naszą ojczyznę oraz naszych przodków spuściznę. To miejsce naszego urodzenia, najcudowniejsza polska ziemia.
Kto ty jesteś?
Polak mały.
Jaki znak twój?
Orzeł biały.
Gdzie ty mieszkasz?
Między swymi.
W jakim kraju?
W polskiej ziemi.
Czym ta ziemia?
Mą ojczyzną.
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze.
A w co wierzysz?
W Polskę wierzę.
Kto ty jesteś?
Polka mała.
Jaki znak twój?
Lilia biała.
Gdzie ty mieszkasz?
Między swymi.
W jakim kraju?
W polskiej ziemi.
Czym ta ziemia?
Mą ojczyzną.
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze.
A w co wierzysz?
W Polskę wierzę.
Dawno, dawno temu twoi przodkowie wędrowali w poszukiwaniu krainy, w której mogliby zamieszkać. Ich wodzami byli trzej bracia, Lech, Czech i Rus. Pewnego dnia przybyli do bogatej doliny, gdzie rosły piękne lasy, płynęły wartkie rzeki, pełne ryb, a ziemia była bardzo urodzajna. Słońce już zachodziło i zabarwiło niebo na kolor czerwony.
Nagle w górze dał się słyszeć krzyk jakiegoś ptaka. Lech podniósł głowę i ujrzał krążącego nad jego głową wspaniałego, białego orła. Wtedy Lech powiedział: to jest dla mnie znak, że ze swoim ludem mam zostać na tej ziemi. Tak też zrobił. Zbudował warowny gród nieopodal wielkiego starego dębu, na którym było gniazdo orła. I nazwał ten gród Gnieznem. Na pamiątkę tego wydarzenia Lech przyjął znak białego orła na czerwonym tle jako godło swojego państwa. Co to jest Polska? Wiersz Czesława Janczarskiego.
Co to jest Polska?
Spytał Jaś w przedszkolu. Polska to wieś i las, i zboże w polu, i szosa, którą pędzi do miasta autobus, i samolot, co leci wysoko nad tobą. Polska to miasto, strumień i rzeka, i komin fabryczny, co dymi z daleka, a nawet obłoki, gdy nad nami mkną. Polska to jest także twój rodzinny dom.
A przedszkole?
Tak, i przedszkole, i róża w ogrodzie, i książka na stole.